Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Dziś mamy dla Państwa starcie drużyn z francuskiej Ligue jeden. Le Havre zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
A gospodarze dzisiejszego spotkania zagrają takim właśnie składem. Wydaje mi się, że będą tu grać w ustawieniu jeden pięć trzy dwa.
Zdecydowanie stawiają na grę środkiem. W tej strefie mamy w sumie aż ośmiu graczy. Jest tu gęsto, więc powinniśmy się spodziewać krótkich podań. Na bokach zostaje tylko dwóch piłkarzy, którzy formalnie są obrońcami, ale będą zmuszeni operować na całej długości boiska. To może ograniczać możliwości rozciągnięcia gry.
Przyjrzyjmy się wyjściowej jedenastce Paryżan. W bramce Gianluigi Donnarumma. W obronie Hakimi wystąpi z Nuno Mendesem. Neymar oraz Marco Asensio zagrają na bokach pomocy. W ataku zobaczymy Kyliana Mbappé. P S G to klub z wielkimi aspiracjami, który słynie z astronomicznych wydatków na swoje gwiazdy. Aż dziwne jest, że nie mają na koncie tylu sukcesów w Europie, ile powinni w tych okolicznościach.
Na razie dorobek pucharowy klubu, będącego przecież skądinąd w absolutnej europejskiej czołówce, nie zachwyca. Ale to pokazuje, że w futbolu pieniądze to ledwie początek.
No dobrze, proszę teraz rozsiąść się wygodniej w fotelach. Granie rozpoczęła drużyna P S G. Lucas Hernandez. Piłka do Nuno Mendesa. Świetnie go teraz wypuścił. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Ale szatak teraz na piłkę. Alioui. Postacią numer jeden w mediach przed tym spotkaniem był Kylian Mbappé. Takie to był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną.
I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. No tak, dopiero zaczęliśmy granie, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
To rzeczywiście kiepsko wróży na kolejne minuty i akcje. Teraz wystarczy jeden błąd, a zespół zostanie osłabiony.
No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Vitinha. Kylian Mbappé. Mbappé, wciąż Kylian Mbappé. Indywidualna akcja Francuza. Co teraz? Będą prowadzić! Aj! Teraz pięknie to broni. Uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję. Popisał się znakomitym refleksem.
I oto z piłką Neymar. Bez faulu, czyściutki odbiór. Kylian Mbappé stale przy piłce. Może być nie do zatrzymania. Mbappé może być niebezpiecznie. Świetnie to blokuje. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Prowadzą zatem jeden do zera. Alioui nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Vitinha. Verratti. Neymar. Podanie zwrotne do Mbappé. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Alioui. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Kylian Mbappé. Marco Verratti. Neymar. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Mbappé. Teraz będzie niebezpiecznie. Gol! Kylian Mbappé! Ależ on jest niesamowity!
Popatrzmy na to ponownie. Kylian Mbappé nic nie robił sobie z asysty obrońcy. A Mbappé w takich sytuacjach imponuje wykończeniem. Wspaniale się odnalazł i uderzył nie do obrony. Ręce same składają się do bram.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Proszę nie odrywać już oczu od telewizora. Piłkarze Paris Saint Germain rozpoczęli spotkanie. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza. Nie miał tu za wiele czasu na reakcję.
Mbappé może być niebezpiecznie. Świetnie to blokuje. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaci. Mbappé. Teraz będzie niebezpiecznie. Gol! Kylian Mbappé! Ależ on jest niesamowity! Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Verratti ma teraz piłkę. No i po ataku, dobra interwencja. Dobre, skuteczne wejście. Kylian Mbappé. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Strzał z daleka! Ale piłka trafia do bramkarza. Ten stanął na wysokości zadania. Nego. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić. Kylian Mbappé. Udało mu się ograć obronę. Okazja do strzału! Świetnie teraz to zablokował. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Hakimi. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Uwaga, wychodzi sam na sam. Jest gol! Neymar znowu czaruje. Nie myli się teraz. Doskonała skuteczność.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Co za popis w wykonaniu P S G. Czy taką zdobycz można jeszcze roztrwonić? Wątpię. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Nuno Mendes. Do końca zostało już tylko pięć minut. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Asensio. Do Hakimiego. Ależ teraz będzie okazja. Proszę Państwa, kolejna bramka. Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
To ostatni gwizdek. A więc drużyna gospodarzy musi pogodzić się ze stratą trzech punktów.
No, przeciwny zespół dziś zdecydowanie lepszy. Słaba gra w obronie. W środku pola też zbyt niemrawo i stąd wysoka porażka.
To był udany występ Kyliana Mbappé. Można powiedzieć kolejny dzień w biurze. Dobrze się go oglądało, aktywnie uczestniczył w grze swojego zespołu. Zasłużył na pochwałę. Niemal jak zawsze.
Jest solidna forma, jest i zwycięstwo. Na pewno ma powody do radości po dzisiejszym spotkaniu.
No dobrze, proszę teraz rozsiąść się wygodniej w fotelach. Granie rozpoczęła drużyna P S G. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję.
Mbappé może być niebezpiecznie. Świetnie to blokuje. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaci. Mbappé. Teraz będzie niebezpiecznie. Gol! Kylian Mbappé! Ależ on jest niesamowity! Uwaga, wychodzi sam na sam. Jest gol! Neymar znowu czaruje. Nie myli się teraz. Doskonała skuteczność. Do Hakimiego. Ależ teraz będzie okazja. Proszę Państwa, kolejna bramka. Odjeżdżają na cztery.